Dzień dobry, witam kochani bardzo serdecznie w mojej kuchni. Dzisiaj chciałam Państwu podać fajny przepis na owsiankę pieczoną w piekarniku. Potrzebować będziemy dwie szklaneczki płatków owsianych, ja mam górskie, szklaneczka dwieście pięćdziesiąt mililitrów, wsypujemy do miski. Do tego damy sobie mleko. Można też zrobić na wodzie, ale ja uważam, że mleko zdecydowanie, yy, no po prostu owsa-, owsianka lepsza jest. Do tego dajemy dwie szklanki mleka. Mieszamy sobie. I musimy to, kochani, zostawić na około dziesięć minut, żeby płatki po prostu pochłonęły to mleczko. W międzyczasie, kochani, jak nam tutaj będzie to pęczniało, potrzebujemy tak, dwa banany, musimy sobie widelcem zgnieść. To w międzyczasie. I potrzebować do owsianeczki jeszcze będziemy tak, dwa jajka, trzy łyżki żurawiny suszonej, trzy łyżki orzechów włoskich, ja sobie tak już posiekałam, jedną łyżkę rodzynek, jedną kopiastą łyżkę, tu mam, y, zmiksowanego, y, znaczy zmiksowane migdały, odrobineczkę soli do smaku, tak minimalnie, żeby tak podkręcić ten smaczek tego wszystkiego. I na górę polejemy sobie delikatnie, y, miodem płynnym, dosłownie jedną łyżeczkę, także to będzie bardzo fajna owsianka. O, proszę zobaczyć, jak już płatki pochłaniają to mleko, także będziemy za chwileczkę działać dalej. Banana rozgniatamy widelcem. Dokładamy do płatków. Wszystko tutaj, te bananki tutaj dajemy. O. Malutką szczyptę soli, dosłownie taką maleńką, o tyle wystarczy. Dwa jajka rozczepujemy. Mieszamy. To jest, kochani, owsianka bez cukru i bez mąki. Ja tylko na górę dam odrobineczkę miodu płynnego i naprawdę to będzie rewelacyjny sposób na coś, y, zdrowego, pysznego. O, i teraz dajemy tak Zostawiamy sobie troszeczkę orzechów i żurawiny, bo będziemy na górę na ciasto dawać. Czyli tak gdzieś połowę z tego damy sobie do ciasta, tutaj do środka i tak samo żurawinę. Dosłownie parę zostawimy tak do ozdoby, żeby tak fajnie wyglądało. O, tyle gdzieś. Wszystko mieszamy. Piekarnik nagrzewam na sto osiemdziesiąt stopni. Tutaj mam małą keksóweczkę, wyłożyłam sobie papierem do pieczenia i ona ma wymiar piętnaście na dwadzieścia pięć. Wylewamy sobie naszą owsiankę. Wyrównujemy. I teraz na samą górę dosłownie jedną płaską łyżeczkę płynnego miodu. Polewamy sobie tak delikatnie po całości. O. I na górę tą żurawinkę. Fajnie to będzie wyglądało też. Tak przede wszystkim do ozdoby. O. I posypujemy orzechami. Orzechy tutaj, kochani, pasują wszystkie, jakie, jakie Państwo mają w domu, bo i orzech laskowy tutaj może być, i orzechy brazylijskie, pekan, co tam Państwo mają w domu. Do owsianki każdy orzeszek pasuje. Teraz, kochani, wkładamy to do naszego piekarnika. Proszę zobaczyć, jak to fajnie już teraz wygląda. Wkładamy do piekarnika drugą półeczkę od dołu na czterdzieści pięć minut. O, no i czekamy. Kochani, czas pieczenia się skończył. czterdzieści pięć minut. Wyciągamy. O, fajnie się upiekło. Kochani, jak wystygnie, to ja Państwu pokażę, jak wygląda w środku. No, na razie bardzo fajnie, proszę zobaczyć. Na razie świetnie wygląda. I podejrzewam, że fajnie będzie upieczony, bo tu już tutaj widać. No, jak ostygnie, to ja Państwu pokażę, jak wygląda w środku. Kochani, nasza owsianka już wystygła. Spróbujemy ją, spróbuję ją wyciągnąć. Bardzo fajnie się upiekła. Proszę zobaczyć, jaka fajna, fajna jest złocista. I ukroję, żeby Państwu pokazać, jak wygląda w środku. Fajna, wilgotna i fajnie się kroi. I taka naprawdę zdrowa wersja. To jest zdrowa wersja owsianki, kochani. Także zachęcam, kochani, do zrobienia sobie takiej owsianeczki w domu, bo naprawdę warto. To jest wersja taka naprawdę na bogato i bardzo zdrowa, niskokaloryczna, bez cukru. Także polecam gorąco wypróbować sobie ten przepis. Dziękuję Państwu za uwagę. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pozdrawiam.